I dzisiaj wybieramy się na wycieczkę. To jest takie miejsce, które nazywa się Nordberg Fort. Jest to kolejne miejsce na mapie, można tak powiedzieć, umocnień wału atlantyckiego, czyli pamiątki z okresu drugiej wojny światowej. Tutaj Niemcy zbudowali fort, uznając, że to miejsce może być prawdopodobnym miejscem inwazji aliantów. E, idziemy sobie tam zaraz pochodzić, poglądać, pewnie będzie bardzo, bardzo ciekawie. O, to jest mapka Nordberg Fort. O, to są te działa, to te działa są o, mm, jak to jest napisane, sto pięćdziesiąt milimetrów, zasięg szesnaście tysięcy metrów, czyli szesnaście kilometrów. Potężne działa. Tu są takie trasy. My jesteśmy Nordberg Fort. Tam można sobie przejść pięć ponad kilometrów do e, latarni Lista. Tutaj do kolejnej latarni dziewięć kilometrów, prawie dziesięć. Ale my dzisiaj tam nie pójdziemy za daleko. Na Lista byliśmy. Tam ten najwyższy punkt Nordberg, Nordberg Fort. Laksuniu, chodź. O, tutaj, co tutaj? Chyba jakieś mieli schowanko. I tu zobaczcie. Miejsce po dziale. Tu było zamontowane. Śruba taka wielka, to moja stopa. Tu jakieś takie pozostałości też zostały zachowane. Stąd widoczność była taka. Tam jest lista latarnia.
Budowa tutaj tych umocnień oczywiście była e, kosztem pracy, zdrowia, sił i życia jeńców wojennych, wschodnioeuropejskich jeńców. E, pracowało, zdaje się, że dwa tysiące e, jeńców było wykorzystywanych do tej ciężkiej pracy przymusowej, a chyba około dwustu straciło życie. Tam dalej jest taka tablica informacyjna, to się dokładnie temu przyjrzymy. Tutaj szerokość tego, tych okopów tak mniej więcej na jakieś siedemdziesiąt centymetrów. Tutaj jest jakieś ciemne pomieszczenie. Zaraz zerkniemy, jak zapalimy latarkę, czy tam coś widać. Tak, tutaj, tutaj. I takie jakieś trójkątne takie pomieszczenie. I można będzie dalej pójść. Zaraz zerkniemy, czy dalej coś jest. To trzeba się cofnąć. Tak, można iść dalej. Tędy. Aha, to było kolejne działo. Tych, tych dział było trzy albo cztery. Widzicie, znowu. O, jakaś owca tutaj gdzieś bliziutko jest. I dochodzimy do jakiegoś kolejnego punktu umocnień. Zobaczymy, co to było. Tutaj było można pewnie obserwować z góry. Zaraz zobaczymy. Aha. Było kolejne działo. Teraz tam zejdziemy na dół. Norwegia była pod okupacją w okresie tysiąc dziewięćset czterdzieści do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Okej. Tam się już kończy. Fajne takie miejsca. Nie wiem, czy tutaj miał jakiś skład amunicji, broni, czy, czy co to było, nie wiem.
Dobra, jesteśmy. Rosyjska armata przeciwlotnicza. No naprawdę duże działo. Tam jakieś też pomieszczenie było. Wszystko jest tu pozamykane, niestety nie można wejść do środka, co jest dla nas dużym minusem tego miejsca, że nie można wejść do środka tych, tych budowli. O, proszę. Okej. To jest to miejsce ze zdjęcia. Chodź, Roxulka, idziemy do góry. Okej. To było ponoć gniazdo takie radarowe. Tutaj też niestety wejść do środka nie można. Nie wiem, czy coś się uda nagrać, ale wątpię. Tam jakaś jest luneta, zdaje się, czy jakieś urządzenie na pewno obserwacyjne. No szkoda wielka. To jest tylko do obejrzenia z zewnątrz. Tu dopiero był punkt obserwacyjny. Pewnie też nadawczo, odbiorczy. To było też gniazdo komando w tym miejscu. Zobaczymy. No i tu właśnie jest wejście do tego, ale niestety nie da rady.
I tutaj jest to tablica informacyjna o jeńcach wojennych, którzy pracowali przy budowie tego, tego fortu, tych wszystkich umocnień. Jak, tak jak mówiłam, dwa tysiące wschodnioeuropejskich yy, jeńców, dwieście straciło życie. Tam jest takie jakieś mini muzeum, zaraz zobaczymy, czy otwarte. Próbujemy tam zerknąć. No, zbliżamy się do, jakby do finału naszej e, wycieczki po forcie Nordberg. Po prostu panorama powalająca. Zaraz wejdziemy na najwyższy punkt. Właśnie nie wiem, czy punkt najwyższy jest tam, czy punkt najwyższy jest tam. Tam była chyba ta armata, która jest na tym zdjęciu tutaj. Tu też jakieś było stanowisko. Nie wiem, czy jakieś było pozostałość po jakimś, nie wiem, jakiejś budowli, bo tutaj wejście było. Zobaczcie tutaj, o. To jakiś, nie wiem, fundament czy coś, jakiś barak tutaj stał. Zaraz sobie zerkniemy sobie. Pójdziemy najpierw w prawo. Tu było działo, na pewno. Tak, tu jest ta, to miejsce, gdzie była ta armata z tego zdjęcia. No bo faktycznie widok stąd, widok stąd niesamowity. Zobaczcie, tam jest parking. Tu wszystko dookoła tam obeszliśmy. Tam w, w oddali latarnia Lista. Dzisiaj jest widoczność przecudna.
Tam jest drugi punkt, zaraz do niego podejdziemy. Gdzieś w tamtym kierunku jest druga latarnia. Ale chyba nie będziemy dzisiaj jechać. Podejrzewam, że pochodzimy sobie jeszcze po Farsundzie dzisiaj. No, cudownie. Słuchajcie, naprawdę piękne, piękne miejsce widokowe. Nie dziwota, że zostało to miejsce przez Niemców wybrane za na właśnie ten fort. Bo tutaj można było wszystko obserwować. O. Idziemy teraz na to drugie miejsce, ale tam widzę, że jakieś jest wejście. Ciekawe, czy, czy to właśnie, czy chociaż do czegoś można wejść. Jedno, jakiegoś jednego pomieszczenia. Wszystko jest um, pozamykane. No i tutaj miejsce jest naprawdę zaminowane, bardzo proszę. Mina na minie. Musimy bardzo uważać. Zbyt daleko tutaj wejść nie można. Nie wiem, co tu było. Nie mam pojęcia. Ludzie sobie pięknie mieszkają. Jeszcze tylko dodam, że te wszystkie tutaj budynki, ten, ten, tam w oddali, tamten z tyłu biały, tutaj ten też, to są wszystko budynki z okresu właśnie drugiej wojny światowej, kiedy to, to miejsce funkcjonowało. To były różne jakieś budynki, to kantyna, to jakieś, tamten biały to z kolei był szpital. No, wszystkie te budynki były wykorzystywane przez niemieckich żołnierzy. A tu przed nami rozpościerają się ruiny gospodarstwa, o którym możemy sobie tutaj na tej tablicy poczytać. A ten najwyższy punkt, na którym byliśmy, fortu, jest tam. I my teraz się wracamy już. Owieczki na mnie pędzą, galopują. Muszę się schować, nie wiem, o co im chodzi. Fajne jesteście. Idźcie, idźcie do domku. Pa! To wy tak te kupy ciągle zostawiacie, nie? <laughs> Ile ci ostatnia? A ty co, chcesz być koniecznie w kamerze, że tak zwalniasz?
I na tyle. Relacja z Fort Nordberg.